Jesteśmy zadowoleni z tej imprezy, z organizacji, z tego, jak, jak to wszystko przebiegło. E, wiadomo, wyciągamy również jakieś wnioski, żeby jeszcze lepsze imprezy robić, e, ale z tego, co jest e, na ten moment e, w sytuacji covidowej, jesteśmy po prostu zadowoleni. Myślę, że e, ze sportowego punktu widzenia te zawody też przebiegły bardzo dobrze i, i to też jest jakiś sukces. Oczywiście mielibyśmy więcej kibiców, ale mielibyśmy również więcej zawodników. Z tego co wiem, to nasze transmisje internetowe cieszą się bardzo dużą, bardzo dużą popularnością. Mamy dużo wejść na nasze portale społecznościowe, dużo wejść na transmisje. Robimy, no myślę, że dużą ilość różnych materiałów, od materiałów filmowych po materiały zdjęciowe, transmisję online, która gdzieś tam cały czas jest. Natomiast jak to wszystko utrudniało sytuację, no to tutaj sprawy covidowe, no jest to bardzo duży problem. W szachach mamy to, że dwoje przeciwników muszą siedzieć bardzo blisko siebie, ale dochowaliśmy wszelkich standardów, które są i myślę, że to też jest pewien sukces.